Eloszka, tu Mordossek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Orcs Must Die. A więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Więc tak, mamy tutaj na pewno tutaj hierę. Tu mamy jedno wejście, aha. O, balista, balista, balista. I będziemy orków, no, ogrów zabijać. Jeżeli będą oczywiście. A tutaj mamy, <laughs> to jest rozdzielenie. Tutaj mamy, nie wiem, dół z czymś tam. I teraz tu mamy. I tu mamy ziemię. A tu na ziemi mamy raz, i dwa, i trzy wejścia i dwa żyrandole. Tam mamy balistę, którą się przed chwilą bawiliśmy. Tam będzie pełno łuczników. Zobaczymy, może ustawimy tutaj barykady, żeby chodzili jednym wejściem. Ale raczej mi się nie przyda. Dobra, jeszcze zobaczymy. Na tym poziomie otrzymaliśmy pierścień pioruna. Broń. Wciskaj w przeciwników łańcuchem błyskawic. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie. Do tych dołów z kwasem czy innym czymś tam na pewno będzie potrzebny nam pas wiatru. Na pewno paladyn Michaś i łucznik Roman się nam przydadzą. Zatrute kolce. O tak, jak ja to kocham. Powiększoną ścianę strzał. I pułapka sprężynowa może w końcu chyba wejdzie z powrotem do gry. Na pewno jeszcze weźmiemy siarkę, którą ulepszyliśmy, i tańszą barykadę. Zobaczymy. Ork wojownik, kusznik, kobold biegacz, lodowy ogr, bardzo trudny do zabicia, odporny na zimno, zabiera 5 punktów szczeliny. Czyli tak jak zawsze, tak jak ognisty, tylko że to ognisty jest odporny na ogień. Hob, goblin, szaman, ogniste dzieci i piekielny nietoperz. Dobra. Aha. To mi się już podoba ogólnie. Dobra. Więc tak, na pewno postawimy tutaj Romana jednego. Zobaczymy, jak się sprawdzają na razie te pułapki sprężynowe. Jeżeli dobrze, to dobrze. Jeżeli nie, trudno. To będzie, że wydaliśmy kasę w błoto, w błocko. I dwóch łuczników na górę ustawimy. Pierwsze fale raczej nie powinny być jak zwykle takie trudne. Tylko miejmy nadzieję, że oni będą mieli zasięg, żeby ich tam strzelać, wiecie? Bo jak nie będą mieli, to będzie mała wtopa. Będzie dupa. Ej, źle dobrze było. Dobra, i lecimy, nie? Raz się żyje. Dobra, lecą z środkowej. Tu, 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 tu. Lecimy. No, jeszcze główki nie mogę trafić. Jaki jestem boski. Aha, tak, dzisiaj jeszcze chciałbym powiedzieć, że pójdziemy w kaczkę stali.
Dobra, nie, jeszcze szkoda energii. Masz do dołu z kwasem. Dobra, uwaga, patrzcie, patrzcie. Jeps, ale zarąbiste, ale zarąbiste. Jeps. Jeps, i nie ma. <laughs> Haha. Dobre, dobre, kocham to, lubię to. Uwaga, do broni najlepszych, zarąbistych, wykurwistych. Zaliczamy pierścień wiatru. O nie, co tam się dzieje? A to leci coś? Czy co? A, ginie w tym czymś. Dobra, sprzedamy to. Dostawmy tu ładny pasek. Tutaj. Dobra, na razie polecimy tak. Damy radę, też nie jest trudno. Dzisiaj pójdziemy w tkaczkę. No jeszcze jednego tylko. Ha, poraziło wszystkich. Dzisiaj pójdziemy w tkaczkę stali. No, tkaczka wiedzy jest bardzo przydatna, ale wiecie co? Na razie nie. Na razie podziękujemy. Ojej, kobolty, kobolty, Boże, ile tego gówna jest. Z powrotem, z powrotem, z powrotem. Z powrotem, poszli. O nie, kobolty lecą, kobolciki. Gin, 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 dobra, ty zginęłeś. Ktoś tam jeszcze idzie? Jest, dobra, to przeżyliśmy. Teraz idziemy tutaj, tu. Aha. Tu. Aha. O nie, idzie ten lodowy ogr. Ja zrobię, ja to zrobię, mamo. Ja to zrobię, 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 zrobię. Za późno? No, za późno, ej. Złaź, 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 złaź. Złaź, złaź. Kretynie. Ale wtopa, ojeju. Ale się dzieje? Boże, Michaś, przeżyj. Przeżyj, jeszcze trochę, jeszcze trochę wytrzymaj. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już go zabijamy, już go zabijamy. Już go zabijam? Zabijam dla ciebie, Michaś. Michaś, to wszystko dla ciebie. Michaś nie przeżył, ale ogra zabiliśmy. Ale się fajnie wygiął chłopak. Dobra. Ustawmy wszystko ładnie tutaj. O, zróbmy tak. Tutaj mamy te dwa. Wow, ach, czuję moc w tym, naprawdę. Idziemy sobie po dostawie łuczników. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy sobie, chociaż wiecie co? Tkaczka. Tkaczkę stali.
Zaczynajmy.
Wzmocnienie śmierci i... No, bo widzę, że pułapki sprężynowe, weźmiemy to, bo pułapki sprężynowe dobrze się teraz sprawdzają.
Wiesz, czego chcesz.
I to się nam na pewno przyda. Dobra. Pobawimy się na razie tym. Pułapki sprężynowe dobrze się sprawdzają, więc się nimi będziemy bawić. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. O nie, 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 nie piekielne dziecka, nie, mój Boże. Dobra, złaź, wyłaź, wyłaź stąd.
Mój Boże, jak ja tego nienawidzę, tego... Boże, to jest taka zaraza. Trzeba... Jezu, jeszcze no w dupę. I jeszcze te duże, no ja... Jeszcze czego. Boże... Romany, coż wy nic nie robicie? No to gdzie to jest? Gdzie one są? Chodźcie tu, zobaczcie. Zobaczcie, tu Mordossek stoi. Nie, nie lećcie tam, nie. Fuck. No trafić tego nie mogę, gówna. No bicie mnie, bicie, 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 tak. Mhm. Ojejciu, ojejciu. Co tu jest? Tam jeszcze lecą? Ojeju, no traf główkę, dobrze. Okej, ci już nie żyją. A ty? Jeszcze się ruszasz. Poczwaro. <gasps> Boże, jeszcze mnie zaraz zabiją. A nie, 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 dobrze. Jeju. Boże, to ci łucznicy nic tu nie robią, no. Weźcie się trochę zastanówcie, chłopacy. Chociaż trochę. No tu, no stawiaj się, stawiaj się, stawiaj się, stawiaj się, stawiaj. Mój Boże, no dlaczego? O, dobra, jest, jako tako. Macie tutaj błyskawice. Jeszcze jedną. Nie, no kurde, ten strzeliłem. Nie, <gasps> nie, nie, nie. O nie, jeszcze kobolty, kobolty, super, świetnie, idealne. Michaś, ty się zajmij tamtymi na dole. Aha. Aha, dobra. Ojeju, Michaś, już się trochę przeszedłeś ty. Dobra, ty ich tam dobijaj. <laughs> Super, kółeczko sobie zrobiłem. I tutaj... Boże, jaka ta mapa jest pokręcona. Aha, i ciebie tutaj. Dobra. Ty jeszcze mi tu umarłeś. Tu macie jeszcze jednego. To dobra, tu później będzie trzeba coś podostawiać. Tkaczki, tkaczki, tkaczki. Pójdziemy w ciśnięte sprężyny. Do naszych ogrów będą wywalać tam daleko.
Jeszcze tu wrócisz.
Będą nam ogrów wywalać i to się nam przyda. Za szybko. Ej, dlaczego to na nie nie działa? Się tak nie bawię. Aha. Nie, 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 nie. Naładuj się, naładuj się, naładuj się, naładuj się, naładuj się. Dobrze, poszło pod nich. Mhm. Dobra, jeden, jeden, tylko idzie jeden. Dobra. I teraz tylko te duże krowy zabić, te duże krowy latające. Co tam lecą? I gdzie? Tu lecą? Tu te trzy są?
Chyba tutaj, dobra, jedna już nie ma. Wow, super, świetnie. To żyjemy. Tutaj ile tego mamy? To 4 wystarczy. Ładnie to trzeba sobie ustawić jakoś. A, że tutaj jeden. No, staw się tu. Drugi. No, czekaj. Kurde, Boże, jak tu się ciężko stawia. Trzeci. I czwarty. Dobra. Tu są i wiecie co? Postawimy jeszcze jednego łucznika. Tutaj. Na te. Jak one się nazywają? Kobolciki. Tu jeden niech zdejmuje te grube latające świnie, które mnie wpieniają strasznie. I mamy <laughs> super, mamy 4 stówy. No to sobie postawimy jedne kolce. I zaraz ulepszymy sobie zbroję strażnika, żeby Michaś tam żył jakoś. Płonącą smołę i to na pewno. No i dobra. Lecimy, nie? Aha. No, na dzień dobry lodowy ogr. I dlaczego to go nie zabija? No, przynajmniej nie zabiera mu dużo życia. Ha, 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 poleciał. Jak ładnie, widzieliście to? Dobra, ja tu lecę, bo moje romany mogą się nie wyrobić z zabijaniem tej plagi egipskiej, tej zarazy. Aha, super, walnąłem. Mój Boże, ile tego jest? Roman, celuj, Roman, celuj, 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 celuj. Nie może ci przejść. Ty też nie możesz przejść. Mój Boże, nie, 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 nie. Jest! Ojeju! Całe szczęście im się udało. Dobra, bierzemy to. Ja, zabrakło. Dobra, więc mamy już na pewno zbroję dla strażnika, więc Michaś nam nie polegnie. A tu gdzieś kasa leży? Ojejciu. Kurde, kasa leży w dołach z kwasem. Nie, nie będę tam tracił 5 żyć, żeby po kasę lecieć. Ojeju, ale to było piękne. Aha, trochę świń grubych pozabijamy. No co tam. Żebyście tak nie myślały, że macie aż tak dobrze. Oj tak, o tak, o. Hobgobliny, mi się tu nie bawić się w swoje czary mary. Bo to ja mam swoje czary mary. Takie zabijające dla was. Dobra, ha, główkę od tyłu strzeliłem, widzicie? Tak też można. Aha, dobra, czekaj. V, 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 to, to, to. Chcemy... Nie, bo tego nie mamy dużo. To nie. Tu i... Oj, nie mamy już kasy. Oj, sorry. Dobra, więc lecimy znowu. Aha. Ale świetnie nam idzie, wiecie? Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, idealnie. Boże, jakie to jest fajne. Muszę wam powiedzieć, że to jest chyba nawet lepsze niż ten, niż pas ognia. Naprawdę, to... Ujeps, i nie ma w ogóle tego. Ojeju, ale oni też ładnie napierniczają tutaj. Tymi ognistymi strzałami. A możliwe, że ten nasz lodowy ogryz dlatego będzie więcej obrażeń sobie zajmował. Więcej. Ha? Nie? Jest! Dobrze. Ha, jeszcze go dobiło. Motherfucker. Motherfucker, kurna. No idź sobie, jeszcze mnie będziesz bił. O. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Świetnie, idealnie. Wiecie co? Te się nam blokady nie przydadzą. Damy radę sobie sami. Wiecie co? Jeszcze moich ulubionych ścianek nie postawiliśmy nigdzie. I tu jedno, o tak, o jejciu. Ale czujecie tą moc? Czujecie? To jest ulepszone. Ścianki. To wszystko, te blokady. Ale będzie sieczka. Sieczka będzie jak nic. Mhm, dzień dobry, dzień dobry. Ha, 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 ha. Dobra, panowie, no wy musicie się zająć tymi tutaj na dole. Nie ma innego wyjścia. Dobra, tu, tu. Aha. A ładnie się zajmują. Naprawdę nie jest źle. Muszę tym razem powiedzieć, że się postaraliście. Moi kochani łucznicy. Dobrze, jest dobrze. No ale dawać, dawać, no nie boimy się. No nie wpierdzielaj się! Dobra, jest dobrze. Uhu, mamy dużo kasy, mamy dużo kasy. Aha, wiecie co ja będę robił. Tu, tu. I co nam idzie? Oj tak, dzień dobry. Na dzień dobry parę headshotów. No, im też mogę posprzedawać, po Romany wam pomogę, moje kochane. Aha, jeszcze jedna, kurde, źle trafiło, ale to nic. A, nie ma energii, szkoda. A zaraz tutaj wejdą na nasze pułapki sprężynowe, to to... O Jezu. Wiesz co? Wiecie, że już jest 11 runda. Ale szybko to leci. Michaś, masz pomoc. Jeden i drugi pomocnik. A co tam? Dobra, fale 12 na 12. Będzie ciężko? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Okej, jeden pan na dzień dobry. To temu trochę headshotów posprzedajemy.
O mój Boże, on jest naprawdę ciężki do zabicia. Nie jestem pewien, czy on jest cięższy do zabicia niż te wszystkie inne. Czy nawet tamten, który jest dobrze uzbrojony, tam było napisane, nie wiem, w tym jednym poziomie. Czy ten nie jest czy nawet cięższy do zabicia. Dobra, teraz pułapki sprężynowe powinny zadziałać na tego pana. No, już, wywalać go, wywalać. Jej, ale ładnie, sweetaśnie poleciał. No po prostu pięknie, no. Jeszcze te hobgobliny, ale sieczka. Ale Saigon jeszcze, i co, myślicie, że co, przejdziecie mi tym czymś? Czy mi tu Roman mój zawali was wszystkich. Dobra, czekamy, aż zginą w rowach melioracyjnych. I co się dzieje? A nie, to te co lecą. Ojejciu, myślałem, że one już w tych rowach sobie pływają. I gdzie to jest? Gdzie oni są? A, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Jeszcze. Tu powiada, że jest. O, idealnie. Mój Roman dobił wszystko. Okej, więc to był no może jubileuszowy odcinek 20. Nie wiem, może tak. 5 czaszek, idealnie. 73 tysiące, 0,5 punktów. Ładnie chyba, nie? Zobaczymy. 17 czaszek. 17, 17. I co? To będzie, nie muszę wracać do pozycji. Wow, to będzie cały czas machać. Ale nie, dobra, nie będziemy się na razie w te rzeczy bawić. Ja sobie jeszcze pomyślę, co nam się może przydać albo coś. I wtedy sobie ulepszymy. A więc dziękuję za oglądanie. To był Mordossek. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie. I do następnego odcinka. Siemanko!